Piłka jest ciągle w grze. Polacy pierwszy raz od niepamiętnych czasów wygrali mecz o wszystko na mundialu w Katarze. Polacy pokonali dwa do zera Arabię Saudyjską, a bohaterami tego spotkania byli Robert Lewandowski i Piotr Zieliński, a także Wojciech Szczęsny, który obronił rzut karny. A jako że piłka jest ciągle w grze, no to zapraszam do programu o całkiem podobnej nazwie Piłka w grze. Ja nazywam się Dominik Stachowiak, a dzisiaj moimi gośćmi są Maciej Kułakowski, Paweł Mańkowski
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
i Mikołaj Szubert.
Cześć.
Panowie, myślę, że nie spodziewaliśmy się tego, że Polacy w końcu, po latach kompromitacji, nie oszukujmy się, kiedy w tych meczach o wszystko zawodziliśmy, w końcu uda nam się wspiąć na wyżyny swoich umiejętności i to spotkanie wygrać. Mieliśmy tych bohaterów, o których wspomniałem, Roberta Lewandowskiego, Piotra Zielińskiego i Wojciecha Szczęsnego. Oprócz nich kilku nieoczywistych bohaterów, o których sobie dzisiaj też porozmawiamy. Ale może zapytam was najpierw o takie ogólne wrażenia z tego spotkania. Mikołaj.
No na pewno był to trudny mecz. Był to trudny mecz dla, dla Roberta Lewandowskiego, bo e, widać było, że on bardzo chce, ale w momencie, kiedy dostawał piłkę, praktycznie cały czas był podwajany, potrajany. Dlatego tu moim zdaniem bardzo ważną rolę odegrał Arkadiusz Milik, który odciągał uwagę obrońców od Roberta i też przyjmował te długie piłki, gdy grane przez Wojciecha Szczęsnego. I tak naprawdę no, trzeba też powiedzieć o tym, że mieliśmy dużo szczęścia w tym meczu, bo <laughs> gdyby sędzia był bardziej skrupulatny, no to nie oszukujmy się, ale po dwudziestu minutach pod, powinniśmy grać w dziesiątkę. No Matty Cash, tak naprawdę baliśmy się o tą lewą stronę naszej defensywy, a Bartek Bereszyński radzi sobie znakomicie i mam wrażenie, że to właśnie Matty Cash jest chyba jedynym naszym zawodnikiem, który gra poniżej takiego swojego normalnego poziomu.
Paweł?
Tak, na pewno duży progres, jeśli zestawimy ten mecz z Arabią Saudyjską z tym z Meksykiem. Kluczowe na pewno było wprowadzenie drugiego napastnika. Dzięki temu te no, lagi, z których się śmiejemy, <laughs> tak, miały już większy sens, gdy obudowaliśmy Roberta Lewandowskiego właśnie Arkiem Milikiem, gdzie było więcej tych zawodników, którzy mogli walczyć o te górne piłki. No jesteśmy już trochę po meczu, była ta euforia, teraz możemy spojrzeć na to trochę spokojniej. No powiedzmy sobie szczerze, ta pierwsza połowa nie była fenomenalna w naszym wykonaniu. Tak naprawdę od czterdziestej minuty ten mecz się zaczął, od naszego gola. Tam wcześniej jeszcze była jedna fajna akcja Roberta Lewandowskiego. Tak jak mówisz, Dominik, dużo nieoczywistych bohaterów, ludzie, których skreślaliśmy przed mundialem, Kamil Glik, Grzegorz Krychowiak, radzą sobie naprawdę dobrze. No i co? Wojtek Szczęsny, świetna interwencja, <laughs> odwraca te swoje ka- karty, to czego się obawialiśmy, że to może kolejny słaby mundial będzie w jego wykonaniu, kolejna słaba impreza, no bo to już tak naprawdę dekada, gdzie, gdzie Wojtek popełnia jakieś błędy i myśleliśmy być może, że że byle ten Wojtek zagrał solidnie, tak? A dał od siebie coś ekstra, obroniony karny i myślę, że no naprawdę taka interwencja, która wpisze się w kanony polskiej piłki obok Dudek Dance, chyba, <laughs> chyba no naprawdę będzie to taka interwencja, którą będziemy wspominać nawet za piętnaście lat.
No zwłaszcza, że to jest interwencja w kadrze narodowej, bo Jerzy Dudek to jednak była interwencja w klubie, który też zapamiętają głównie kibice Liverpoolu. Maciej, jeszcze o, ciebie, jeszcze o twoje zdanie zapytam.
Tak, jasne, oczywiście. Jeżeli chodzi o y, pana Wojciecha Szczęsnego, jak to sobie rzekliśmy mówić y, w konwersacjach między sobą, na pewno jeszcze do tego wrócimy i rozwiniemy ten temat, natomiast y, mówiąc o tempie tego meczu, rzeczywiście w pierwszych dziesięciu minutach zarówno po stronie y, Saudyjczyków, jak i po naszej stronie to, był, to była piłka bardzo chaotyczna. Rzeczywiście tam y, ani jeden, ani drugi zespół nie był w stanie skonstruować składnej akcji, było to raczej bieganie za piłką. Natomiast y, to, za co trzeba pochwalić Polaków, mimo tego, że mecz się zaczął w czterdziestej minucie, tak jak powiedziałeś, to jest zaangażowanie i w ogóle chęć do tego, żeby budować akcję. Moment, w którym na skrzydle walczącego, gdzieś tam dryblującego, próbującego dośrodkować, widzimy Grześka Krychowiaka, piłkarza, który jest piłkarzem, który zaczyna, kreuje akcję na początku, gdzieś tam w strefie obronnej, a on się znajduje pod samą linią końcową, pokazuje fakt, że nawet jeżeli mamy ustawienie ramowe, gdzie ktoś będzie drugim napastnikiem albo ewentualnie będzie schodził na na skrzydło, tak jak w postaci Arka Milika w pierwszych meczach. Czy to, że Krychowiak, który jest zawodnikiem defensywnym, który jest ostoją obrony i gdzieś tam rozpoczęcie akcji, jest nominowany do tego, żeby dośrodkować, to jakby pokazuje, że w tym momencie już nie chodzi o to, czy ja będę pomocnikiem, czy będę szóstką, ósemką, dziewiątką czy dziesiątką. To pokazywał rzeczywiście trener Michniewicz przygotował Polaków na to, że tu trzeba będzie iść wszystkim, co jest. To było bardzo duże ryzyko, to trzeba sobie powiedzieć. Z mojej strony, oglądając ten mecz, ja jako dziennikarz motoryzacyjny raczej liczę na emocje. I tak jak w, w, oczywiście one były w meczu z Meksykiem, o, o tyle w meczu z Arabią Saudyjską było widać, że chłopaki nieważne na jakiej pozycji grają, dzięki temu Woj- pan Wojciech Szczęsny y, na tyle chciał się zaangażować w akcję, że ją rozpoczął od bramki i skończył ją bramką w czterdziestej czwartej minucie. Więc jeżeli chodzi o aspekt y, przygotowania do gry, to była na pewno chęć. To była przede wszystkim chęć. Y, I jak będziemy zaraz omawiać pewnie wszystkie akcje Polaków, we wszystkich trzeba to powiedzieć. Polacy mieli wielką chęć do tego, żeby ten mecz wygrać i całe szczęście im się to udało. Czapki z głów.
No właśnie, tak jak mówisz, Wojciech Szczęsny zaczął tę akcję bramkową, otwierając, otwierającą wynik tego meczu. On się sam zresztą śmiał w wywiadzie, że my się śmialiśmy z tych <laughs> lag po meczu z Meksykiem, a on zagrał jedną, a porządną i to y, otworzyło Polakom drogę do zdobycia pierwszej bramki, która ustawiła, mam wrażenie, to spotkanie. Mówiłeś też o ustawieniu. My przed mundialem zastanawialiśmy się właśnie nad tym, czy my wyjdziemy trójką z tyłu, czy wyjdziemy czwórką.
To ustawienie, jak pokazał Czesław Michniewicz, jest bardzo elastyczne i Dominik Łosoś, nasz redakcyjny kolega, w ostatniej piłce w grze po meczu z Meksykiem mówił o tym, że każdy, kto wie, jakim trenerem jest Czesław Michniewicz, że to jest trener bardzo pragmatyczny, który potrafi przygotować zespół pod przeciwnika. On to właśnie pokazał na mundialu, takie mam, takie mam wrażenie, i że ta czwórka w obronie to był strzał w dziesiątkę. I też, tak jak wspomniałeś, Mikołaj, no, w tej obronie Bartosz Bereszyński przede wszystkim to jest taka postać, mam wrażenie, wyróżniająca się, przynajmniej na tle Matiego Casha, który miał być takim, taką naszą nadzieją, mam wrażenie, na tym mundialu w tej linii obronnej, a jednak Bartek Bereszyński pokazał, że na nie swojej pozycji on wychodzi na piłkarza bardzo solidnego, często y, nie pomagali mu koledzy w, w, w obronie, mówię o tych, którzy grali z nim na jednej stronie, czy Nikola Zalewski, czy Przemysław Frankowski, z tym były problemy, a Bartek Bereszyński pokazał, że jeden na dwóch zawodników też potrafi tę piłkę odebrać.
No tak, trzeba jeszcze też powiedzieć o Jakubie Kiwiorze, który no, nie pomagał właśnie zwłaszcza w tym meczu z Arabią Saudyjską Bartkowi Bereszyńskiemu, jednak był trochę elektryczny. Mam wrażenie, że był to chyba jego najsłabszy mecz w kadrze jak, jak do tej pory. Pamiętam chyba takie dwa zagrania, długie piłki, które akurat on rozgrywa świetnie, ale tak naprawdę to był chyba najsłabszy nasz punkt defensywny, a Bartek Bereszyński, no tak to, o czym mówiłem, baliśmy się o tą lewą stronę, a tak naprawdę <laughs> Bartek Bereszyński sprawia, że, że te problemy nam znikają, no i, i to o tą drugą stronę należy się martwić na razie, bo Matty Cash, no po tym jak przez praktycznie cały mecz grał przez, z żółtą kartą, z żółtą kartką na koncie, no to on był objeżdżany przez, przez tutaj Al-Dawsariego z Arabii Saudyjskiej na tym skrzydle, no i, no i ja bardzo się bałem o niego. Też właśnie Czesław Michniewicz pokazał trochę, zaskoczył mnie tak naprawdę, że tego Casha zostawił do końca. Nie wiem, czy pokazał mu zaufanie, czy, czy, czy po prostu wierzył w niego do końca. Może właśnie, no bo czy Robert Gumny dałby radę, czy, czy Artur Jędrzejczyk, ewentualnie wtedy Bartosz Bereszyński mógłby przejść na prawą stronę, ale no tak naprawdę to były niesprawdzone rozwiązania, no i dzięki Bogu udało się to dowieść do końca.
Chciałbym wrzucić w to wszystko, co mówicie o tym, że tak naprawdę cały ten mecz był jednym wielkim ryzykiem trenera Michniewicza. Rzeczywiście on na tym mundialu, tak jak zresztą i zawodnicy się wypowiadali, tak naprawdę walczył o swoje być albo nie być. I my będziemy to oglądali, albo będziemy oglądali jego obronienie pozycji, albo porażkę na, nad stanowisku trenera. To bardzo ciekawe, że nawet nikt nie mówił o swoim zwycięstwie i podniesionym czole, tylko raczej o obronie posady. Teraz zobaczcie, że w meczu z Arabią Saudyjską trener Michniewicz stawia wszystko. Wszystko, tak naprawdę wszystko, co ma, albo wyjdzie, albo nie wyjdzie. Cash, który nie zostaje zmieniony do końca gry, Dalej Milik i Kiwior, którzy zostają z kartkami. Mega ofensywne ustawienie, które cały czas idzie do, gdzieś tam do ataku. Biorąc pod uwagę też taktykę zespołu Saudyjczyków, zobaczcie, że tak naprawdę tak mi się wydaje, że mimo tego, że Cash miał y, żółtą kartkę na lewej stronie, oni bardzo często mimo wszystko byli przygotowani pod prawą na Bereszyńskiego. Jakby wcześniej im scout kiedyś powiedział, że prawdopodobnie to Bereszyński będzie osobą, przez którą mamy atakować i od pięćdziesiątej minuty w drugiej połowie tak naprawdę, mimo tego, że wiedzieli, że na lewą stronę powinni próbować, próbowali prawą stroną. I to się nie udawało. I potem wychodziło, że okej, to jeszcze raz spróbujmy na lewą i tam rzeczywiście tego Casha ogrywali te wszystkie akcje, które gdzieś tam się ciągnęły, czyli to zamieszanie w polu karnym, po którym jest ten fa- ta fajna cieszynka Szczęsnego puszczona w, przepraszam, pana Wojciecha Szczęsnego, e, która gdzieś tam figuruje w internecie, poszła lewą stroną. Na szczęście panowie na tyle się organizowali w obronie, że nawet jeżeli Saudyjczycy gdzieś tam dochodzili do pola karnego i nawet przechodzili czy Casha, nie wiem, czy przeszli Bereszyńskiego, Casha na pewno któryś raz przeszli, to wchodząc w pole karne, oni się totalnie gubili. Jedyna szansa, jaką mieli, to jest za szesnastego metra, a tak naprawdę no, brakowało im tej skuteczności. Więc to, to na pewno się z tej strony obroniło. Rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę i pociągnąć z wami ten temat, bo do oczywistych bohaterów pewnie zaraz wrócimy, zaczynając od Wojtka Szczęsnego, przechodząc do dalszych bohaterów, mówiąc o osobach, które rzeczywiście w tym meczu były troszeczkę przyćmione. Bardzo fajnie, że powiedzieliśmy sobie o Bartku Bereszyńskim. To jest naprawdę ważna postać tego mundialu. Osoba, na którą nikt nie stawiał i dlatego Saudyjczycy byli przygotowani na prawą flankę. Natomiast jeżeli chodzi o Arkadiusza Milika, Yy, tak jak mówiliście o, o ich rolach, o kryciu i zbieraniu. Tak jak Cristiano Ronaldo przychodził do Manchester United, jeszcze zanim grał oczywiście, to był zawodnik, który tak naprawdę skupiał na sobie obronie i pozwalał grać innym zawodnikom. Tak samo było w meczu z Arabią Saudyjską. W momencie, w którym Lewandowski zbierał na siebie dwie, trzy osoby i rzeczywiście to było widać, że on nie mógł przekroczyć koła środkowego, bo zaraz już miał wysoki pressing, musiał podawać do tyłu, żeby ktoś mu podał za plecy, dokonując progresji. Wtedy Arkadiusz Milik miał genialną sytuację i w, tej, w tym dośrodkowaniu, w którym mega szkoda mi jest i dośrodkowania, i niecelnej główki Milika, dzięki temu, że Lewandowski skupił na siebie część obrony, Milik miał zupełnie czyste pole karne. On podchodził do genialnego dośrodkowania, tu trzeba to oddać. To było dośrodkowanie Frankowskiego, dokładnie.
Przemek Frankowski, tak jest.
Była piękna główka, on się pięknie złożył, tam zabrakło centymetra tak naprawdę na jego wyskoku, żeby to czoło piłkę sprowokowało bardziej pod, pod poprzeczkę, ale to było chyba najwie, naj, najpiękniejsze polskie zamknięcie kibiców w żartach z Arka Milika na temat rozkalibrowanego celownika. Naprawdę bardzo mi jest tego szkoda i życzę Arkowi, żeby miał jeszcze taką jedno dośrodkowanie, żeby skończyć się naprawdę pięknie w grupie i dać nam awans do y, fazy pucharowej.
No i też Przemek Frankowski, w końcu dobry mecz w kadrze, bo dużo się mówiło o tym, że to nie jest zawodnik na reprezentację. On co prawda gra w solidnym klubie Likę, ale w reprezentacji Nie wiem, nie pamiętam, że jak, jakiegoś jego dobrego meczu, a, a z Arabią Saudyjską naprawdę pokazał, że, że może być wartością dodaną te, te, dla tej drużyny.
Tak, Przemek Frankowski na pewno często jest takim cichym bohaterem, ale on daje liczby. Tutaj też fajnie wyglądał w akcjach ofensywnych. I tutaj, Maciek, mówisz o sytuacji Arkadiusza Milika. Warto również podkreślić udział Kuby Kamińskiego. On też brał udział w tej akcji i naprawdę nasza gra, tak jak była lekko chaotyczna, pojawiała się jakaś tam lekka przewaga Arabii, trochę oni zaczęli grać piłką, to to przejście na dwóch typowych skrzydłowych, gdy prowadziliśmy Kubę Kamińskiego, od tego momentu moim zdaniem ta gra była już przez nas zdecydowanie bardziej kontrolowana. Kuba Kamiński, naprawdę fajna zmiana. Warto również podkreślić, że to jest duży turniej, tak? To jest młody zawodnik, zestawiając to choćby z takim Nikolą Zalewskim, który może no trochę się spalił. Warto właśnie podkreślić tą wagę dużego turnieju, bo nawet Robert Lewandowski, który no tych meczów o dużą stawkę miał naprawdę wiele w swojej karierze. Widzimy, jak on to przeżywa, tak? Gol, gol, potem łzy. Także naprawdę chapeau bas dla Kuby Kamińskiego za ostatni występ.
Zwłaszcza, że wiemy, że Kuba Kamiński to jest piłkarz, który jeszcze niedawno grał w polskiej Ekstraklasie, który dopiero latem wyjeżdżał z Poznania do Wolfsburga, on tam wszedł zupełnie bez kompleksów i tak samo wchodzi do, do reprezentacji Polski. Panowie, mówiliśmy o tym, że porozmawiamy też właśnie o tych bardziej oczywistych bohaterach. Fajnie, że przeszliśmy sobie przez tych nieco bardziej przyćmionych, bo ich trzeba docenić za to wycierpiane zwycięstwo. Trzeba powiedzieć wprost, że Polacy ten mecz nieco wycierpieli, bo Arabia też miała swoje sytuacje, głównie zza pola karnego, o czym Maciek mówił, ale wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby przenieść się na chwilę do Turynu, bo choć Włosi na mistrzostwa nie jadą, to mamy tam swojego człowieka. Jakub Chojnacki porozmawiał z jedną z polskich kibicek, która wspierała Polaków i Wojciecha Szczęsnego, na co dzień występującego właśnie w turyńskim Juventusie.
To jakie ogólne wrażenia po meczu, bo jesteśmy w Turynie. Jak ci się podobał ten mecz?
Bardzo mi się podobał, bo w końcu Polska coś wygrała. Dużo emocji jak zawsze, no i cieszę się bardzo, że wygrali.
Dobrze. A jak się ogląda taki mecz reprezentacji Polski w Turynie, we Włoszech, gdzie wiadomo, że Włosi nie zakwalifikowali się na Mistrzostwa Świata?
No, troszeczkę samotnie, tak jak widzicie, pewnie tutaj jest dosyć pusto, ale, ale dobrze się ogląda, bo zawsze te mecze gdzieś lecą, lecą, więc e, zawsze gdzieś można usiąść i pokibicować, a dużo Włochów też kibicuje Polakom, także co prawda może nie w takich słabszych meczach, ale jak byłby jakiś lepszy, to by było więcej Włochów na pewno.
To y, czy czujesz tę atmosferę Mistrzostw Świata tutaj właśnie we Włoszech?
Um, nie tak bardzo, jak pewnie by było, gdyby Włosi grali, bo jest mi bardzo przykro, że nie grają, ale wciąż można poczuć, bo naprawdę wiele miejsc puszcza wszystkie mecze, więc jest dużo osób z zagranicy, także można, można poczuć tą atmosferę w niektórych miejscach.
Mhm, dobrze. A Milik dzisiaj i Szczęsny zagrali, czyli zawodnicy Juventusu Turyn, a jak oceniasz ich występy? Szczęsny obroniony karny, Milik zmarnowana sytuacja.
Tak, ja nie jestem ekspertem, ale Szczęsny zagrał dzisiaj super <laughs> dla nas, także bardzo doceniam, bo dawno nie widziałam, jak dobrze gra. Jeśli chodzi o Milika, no to starał się, ale nie wyszło, <laughs> niestety.
No i po tej krótkiej rozmowie, jakże nas cieszącej, że w Turynie <laughs> te mecze, mimo tego, że Włochów na, na mundialu nie ma, są oglądane, są transmitowane i Włosi trzymają kciuki za Polaków. No to właśnie musimy przejść do tego Wojciecha Szczęsnego, który jednak pokazał, tak jak już powiedzieliśmy na początku, że gdzieś te stare demony zostały zażegnane, bo on od meczu ze Szwedami w barażach o ten mundial właściwie gra cały czas w kadrze na bardzo wysokim poziomie, co potwierdził w meczu z Arabią Saudyjską, broniąc rzut karny i później dobitkę naprawdę w spektak- spektakularny sposób. Kto wie, czy to nie będzie interwencja turnieju.
No tak, no Wojciech Szczęsny klasa, tak? W końcu, w końcu gra wielki turniej, no martwiliśmy się o to, czy, czy, czy Wojtek Szczęsny w końcu da radę na dużym turnieju. No bo tak, mieliśmy dwa tysiące osiemnasty rok i wycieczkę z Senegalem, mieliśmy na, ostatni, na ostatnim Euro samobuja, mieliśmy czerwoną kartkę w meczu otwarcia z Grecją w dwa tysiące dwunastym roku, także no naprawdę ja się bardzo cieszę z tego, że Wojtek Szczęsny w końcu pokazuje, że on jest topowym bramkarzem świata i, i tak naprawdę nie wiem, no Robert Lewandowski to jest to samo, że on nie dojeżdżał na tych wielkich turniejach, a w końcu, w końcu pokazał i też było widać, z nie, było widać, jak wszystko to z niego schodzi po tej, po tej strzelonej bramce, że no w końcu, w końcu nasza reprezentacja ma tych swoich liderów, którzy, którzy, którzy udźwigają tą presję w, w wielkich meczach. No i mam nadzieję, że to jest tylko początek.
Mówiąc o tym, jak Wojciech Szczęsny spisywał się w tym meczu, na pewno trzeba zwrócić uwagę wpierw na akcję z pierwszej połowy, potem na karnego. Jeżeli chodzi o akcję z pierwszej połowy, panowie, podobało mi się ta chęć do gry w postaci <laughs> tej lagi, z której oczywiście pan Wojciech Szczęsny się oczywiście śmiał. Natomiast rzeczywiście zagranie perfekcyjne, ktoś by powiedział, że przypadkowe. Nie, to było na tyle dużo przerwy, że przy dogadanej sytuacji, że w te luki staramy się łapać i albo zbiega zawodnik, który stoi przy linii środkowej i tą piłkę łapie, czy dobiega do niej boczny obrońca. To wykorzystał Matty Cash, który świetnym zagraniem na jeden kontakt od razu. To zadanie mogło nie, to zagranie mogło zupełnie nie wyjść, gdyby zagrał
I nie wyszło już chwilę wcześniej, bo dosłownie chwilę wcześniej Polacy próbowali dokładnie takiej samej akcji, w tej samej dwójce na prawej stronie Matty Cash i Przemek Frankowski.
w taki sam sposób, właśnie. Gdyby nie umiejętności Matty'ego Casha, oczywiście miał dużo błędów i mogliśmy grać w osłabieniu, ale trzeba mu to przyznać. W tej akcji pokazał klasę i technikę, że w takim pojedynczym zagraniu był w stanie dobrze ułożyć na szybko stopę. To było zagranie do Frankowskiego, dobrze pamiętam, czy nie?
Frankowski na ścianę zagrywał później do boku.
Potem było do Lewandowskiego. Lewandowski, który piłkę gdzieś tam pogubił, nie, nie był w stanie skierować światło bramki. Walecznie do końca na ostatnim metrze boiska ją zgarnia. I to zagranie, o którym mówił Czesław Michniewicz w pomeczowych konferencjach na świeżo, z tego co pamiętam też, że celem Polaków była gra za plecy obrońców Arabii Saudyjskiej. Było wprowadzenie ich jak najbliżej do bramki i wykorzystanie tego, że oni już w bramce będą się gubić, no bo nie zagrają przecież rękoma, tak? I to właśnie wykorzystał naciskany Zieliński, który zresztą do piłki doszedł razem z obrońcą. To trzeba ten atut Polakom oddać, tą waleczność w polu karnym, umiejętność ściągnięcia obrońców w pole, w martwe pole działania, bo już w bramce za dużo nie działają, i wykończenie akcji. Więc tutaj Zieliński rzeczywiście świetna robota, zaangażowanie w pierwszej połowie, mimo że rzeczywiście poza tym zagraniem był cichym bohaterem, w ogóle cichym zawodnikiem, bo nie było widać. I niektórzy by powiedzieli, że to było bardzo ryzykowne, że on w sześćdziesiątej minucie został zdjęty. Natomiast jeżeli miał być cichym zawodnikiem, to potrzebowaliśmy nowych sił i ta zmiana może kontrowersyjnie, ale według mnie była potrzebna i dała się na plus.
Tak, mnie generalnie ta zmiana nie dziwiła, bo tak jak mówisz, Piotr Zieliński, bramka, ale tak z gry, no to myślę, że wymagaliśmy od niego więcej, ale na pewno to jest też taki duży plus dla naszego selekcjonera Czesława Michniewicza, że nie boi się ściągać tych liderów, tak? Nie bał się właśnie wprowadzić za Piotra Zielińskiego Kuby Kamińskiego, który w teorii może być taką ryzyk- bardziej ryzykowną opcją. No ale tak jak też mówisz, graliśmy tą długą piłkę, pomijaliśmy trochę środek pola, więc myślę, że obecność skrzydłowych była tu dużo ważniejsza. Wracając jeszcze do Wojtka Szczęsnego, obroniony karny, tak? Potem również wykazał się nasz bramkarz refleksem przy tej dobitce, na co na pewno warto zwrócić uwagę. No i co, takie karne często zmieniają obraz meczu, a jeśli chodzi o Wojtka, to na pewno dodadzą mu jeszcze więcej pewności siebie, której oczywiście mu nie odbieram, na pewno ją ma, ale jeśli to miał być taki impuls, który pozwoli mu być po prostu perfekcyjny w meczu z Argentyną, to na pewno na plus, mimo że ten karny kontrowersyjny, to myślę, że dobrze, że koniec końców został przyznany, bo na pewno to może Wojtka fajnie zbudować.
Z roli komentatora sportowego. Był karny czy nie było karnego?
Był karny.
Był karny.
Był karny. No też z tych powtórek, które widzieliśmy, które oglądali sędziowie na warze, było widać, że Krystian Bielik może nie z wielkim impetem, ale trafia stopą w łydkę jednego z Saudyjczyków, to był bodajże Al-Shehri, który grał z przodu na pozycji numer dziewięć. No i też w Radiu Gol mieliśmy rozmowę z sędzią, który w Ekstraklasie i w pierwszej lidze siedzi na warze. On też stwierdził, że z boiska było trudno gwizdnąć tę sytuację, ale, ale jego zdaniem to, to był karny. No i ja się do tego przychylam. Moim zdaniem to była jedenastka i to taka oczywista.
No kiedy eksperci tak mówią, to warto w to pójść. Natomiast z perspektywy zawodników, tak jak każdy oczywiście z nas gdzieś tam amatorsko gra, na pewno było widać, że to nie był, nie było intencjonalne zagranie, więc tak, bardzo miękki karny to było dostawienie nogi do reakcji gry ciałem, a że Saudyjczyk zareagował tak nie inaczej, no to, to oczywiście przeaktorzył i to bardzo mocno, ale rzeczywiście gdzieś tam przepis został nagięty, no i chyba wychodzi na to, że karny jednak był.
No to był bardzo miękki karny.
Tak, karny ery V A R. Ja też się z Dominikiem zgadzam, że, że sędzia słusznie gwizdnął. No na pewno taki karny miękki, na pewno też trochę zawodnik Arabii Saudyjskiej zagrał na ten, na tego karnego, troszkę dodał od siebie, ale ten kontakt był. Nieodpowiedzialne zachowanie Krystiana Bielika, no ale na szczęście mamy Wojtka Szczęsnego i nie mieliśmy z tego powodu żadnych konsekwencji.
Pano...
Oprócz, <laughs> Oprócz wielkiej klasy Wojtka Szczęsnego myślę, że należy oddać e, też e, pewną cześć, jakby hołd e, trenerom bramkarzy. Bardziej pojawia się dużo memów w internecie na temat tego, że e, jest dużo przygotowania, siedzenia przed ekranem, a tak, tak naprawdę, tak jak Wojtek Szczęsny powiedział, e, dzięki temu, że siedzieli, to analizowali, e, gdzieś tam on wiedział, że będzie musiał patrzeć na tego zawodnika, zrobić zwód i poruszyć się w drugą stronę. I to rzeczywiście, rzeczywiście no, zadziałało, krótko mówiąc. Już myślę, kończąc, panowie, jeszcze musimy powiedzieć o wielkiej rzeczy, która zeszła z Roberta Lewandowskiego. O pierwszej bramce na mundialu, który chyba marzył i które zdjęcie w ogóle, które obiega teraz internet, no każdego polskiego i zagranicznego kibica również przytacza łzy. Nie wiem, jak panowie wy to widzicie.
Na pewno, jeśli topowy piłkarz płacze po strzelonym golu, to jest coś wielkiego. No ale niestety właśnie nasz czas, tak jak powiedziałeś, dobiega powoli końca i myślę, że o tym meczu chociaż moglibyśmy jeszcze długo rozmawiać i pewnie jeszcze będziemy do niego nawiązywać w studio po meczu z Argentyną. Przypomnijmy spotkanie z Albicelestes w środę o godzinie dwudziestej. Polacy z roli lidera grupy C na mundialu podejmą Argentyńczyków. No i mamy nadzieję, że to spotkanie przyniesie nam awans do jednej ósmej finału mundialu, a tam Francja, Australia, Dania. To się jeszcze okaże. Oby losowanie nie decydowało o naszym wyjściu z grupy. Dziękuję za udział w dzisiejszym programie. Moimi gośćmi byli Maciej Kułakowski, Paweł Mańkowski
Dziękuję.
Dziękuję.
i Mikołaj Szubert. Do usłyszenia w kolejnej Piłce w grze.